Odwrócony lot, proszę Państwa, to dzisiaj trudny manewr i dla samolotu, i jego pilota. Proszę Państwa, ten biały dół z białym dymem, proszę Państwa. Będzie moment, że będzie znikał w tym dymie. Duża gęstość powietrza. Ten dym, proszę Państwa, straszny. Państwa, Gajewicz zaczął cudownie i wierzcie mi Państwo, nie zawiedzie Państwa. Patrzcie na każdy jego manewr, patrzcie na każdy element jego figur. Będą takie chwile, gdzie samolot będzie leciał tylko na ciągu śmigła. Tylko będzie to jest dobre pracowane, proszę Państwa. Będą takie momenty. Codziennie na zboczeniu, bokiem ostrym zboczeniu. O, zaraz już przestanie aerodynamika działać, proszę Państwa. Zobaczcie Państwo, co się zaraz stanie z samolotem. Już, proszę zobaczyć, już ciąg nawet śmigła nie wystarczy. No i teraz podwójne wyśledzenie tego. Proszę Państwa, patrzcie Państwo, patrzcie, to jest coś wspaniałego. Proszę mi wierzyć, mogę na to patrzeć. Za każdym razem odczuwam to w zupełnie inny sposób. Będą takie momenty odchodzenia samolotu akrobacyjnego jak teraz. Samolot znajduje się Su trzydzieści jeden, czterystukonny silnik, gwiazdowy silnik. Stąd taki dziwny czub tego samolotu, okrągły czub, proszę Państwa, lota, lata blisko nad naszym pasem startowym. Część z Państwa tego nie widzi, ale tam stojące bariery małej stojanki to mogli zauważyć, obserwować. Dla pilota działają w czasie wykonywanych manewrów potężne siły. W jego organizmie przelewa się gwałtownie krew. Są takie momenty, gdzie pilot traci zupełnie przytomność, krótkotrwale traci orientację. Niczego nie widzi. Po prostu odpływa krew z górnych partii ciała, nie ma dotlenienia prawidłowego mózgu. Również sytuacje się zdarzają odwrotne, kiedy krew napływa do ciała. I jak Proszę Państwa, to samolot Piotr Radosek dosłownie ustając bawi skrzydłami i ogonem przeponu na chropacza.